Witam. Obiecałem wcześniej, że nagram, co tam słychać u małych kirysów, więc nagrywam. Minęły 3 dni od wyklucia. Kiryski nabrały już kolorków, niektóre. Niektóre są jaśniejsze, niektóre są mniejsze, niektóre ciut większe. Bardzo intensywnie żerują. Poruszają się dość szybko. Mam problem z policzeniem ich ilości. Pierwotnie zakładałem, że zostało tylko kilka sztuk. Jednak ta rachuba, że tak powiem, każdego dnia jest korygowana, próbuję się ich doliczyć i za każdym razem, kiedy to robię, okazuje się, że jest ich więcej niż poprzednio. Na ten moment doliczyłem się 17-20 sztuk około. No, przemieszczają się i wiadomo, że z jednej strony zbiornika się policzy je, a nie wiadomo, które już w trakcie przepłynęły na drugą stronę. Ale widać, że czują się dobrze i bardzo szybko podrastają. Pływają po całym zbiorniku, pobierają już powietrze atmosferyczne. Tam w cieniu grzałki jest jedno z ich ulubionych miejsc. Sobie siedzą pod spodem w dość znacznej gromadce. Niestety odległość tutaj nie wyłapuje mi tego dobrze, ale nie, coś widać. No, cieszę się. Myślałem, że ilość ich będzie mniejsza, ale jak się okazuje, wcale nie jest tak źle, jak pierwotnie myślałem. Spora ilość wprawdzie ikry się zepsuła, ale z tego rezultatu, który uzyskałem, jestem zadowolony. Czym je karmię? No, miałem małą przygodę związaną ze sklepem tutaj miejscowym, akwarystycznym. Już tydzień temu prosiłem pana, żeby mi sprowadził artemię, solowca, takiego, żebym mógł go przygotować do skarmiania, czyli pokarm żywy, chyba jeden z najlepszych do odkarmiania właśnie małych ryb. No jednak pan tu się nie spisał i do tej pory tego solowca nie mam. Ratuję się pokarmem w proszku.
Może firmy nie pokażę, ale każdy firmę pewnie zna. Wygodny dozownik. Bardzo sypki, taki miałki. Microvit Basic. Jak również robię miazgę z pokarmów mrożonych typu ochotka i solowiec mrożony. Po prostu rozgniatam to jeszcze, póki jest zamrożone, żeby wyszedł z tego drobniejszy pył i takim pyłkiem rozpuszczonym w małej ilości wody nakraplam całość zbiornika. Widzę, że kiryskom to smakuje, szczególnie jak ochotkę się podaje, taką rozduszoną, bo podpływają nawet do góry w momencie tego podawania. Widać, że im to pasuje. Część z nich jest taka ciemniejsza, część jaśniejsza, ale fajnie pływają. Jest to kirysek spiżowy. Innych nie posiadam. Tu dlaczego ten cień, to już we wcześniejszym filmie pokazywałem. Inkubuje się ikra pielęgnicy Ramireza. Już na niektórych ziarenkach widać, że kolorek się powoli zmienia. Kształtem ona przypomina bardziej ziarenka ryżu niż okrągłe kuleczki. Co z tego wyjdzie, jeszcze nie wiem. Ikra w momencie składania była w zbiorniku ogólnym, więc tam być może parametry wody nie były doskonałe. Jeśli uda się tutaj kilka sztuk, że tak powiem, z tego odhodować, to też będę zadowolony. Może bym się postarał lepiej, ale później miałbym problem z rybami odhodowanymi, bo sklepy tu miejscowe nie chcą za bardzo brać takich pielęgniczek Ramireza. Raz, że one trochę więcej kosztują niż taki kirysek mały, a dwa, że są bardzo delikatne i mają te sklepy problem z ich zbytem.
Natomiast kirysów to im nie brakuje i tutaj cena, że tak powiem, to nie jest jakiś kosmos. 4 zł sztuka. Jakaś hodowla i zbyt, to nie wiem, gdyby to był hurt, może to by się opłacało, ale o tym nie myślę, po prostu postaram się odhodować te maleństwa dla siebie. Część z nich z pewnością oddam, bo jeśli wszystkie przeżyją, wszystkie się uda odkarmić, to będzie tu ich około 20. W tym momencie w tym szkle jest jakieś 10 litrów wody, z czego połowa to jest woda RO, którą powoli dolewałem. Wszystko po to, żeby poprawić parametry tej wody do inkubacji ikry Ramirezy Kale. Sam moment zapłodnienia odbywał się w zbiorniku ogólnym i tam tych parametrów nie byłem w stanie na szybko zmienić w jakikolwiek sposób. Tutaj nie stosowałem żadnych zabezpieczeń w postaci lania jakichś preparatów chemicznych, chociaż mógłbym, ale nie chciałem tych maluchów na cokolwiek narażać. Jeśli z ikry Ramirezy nie uda się nic tutaj, że tak powiem, żeby się wykluło, to no trudno, ale cieszę się z kirysków. Są bardzo ruchliwe już, więcej pływają, nie leżą na dnie cały czas. Chociaż zdarza im się, że zastygają. Widać, że intensywnie przeszukują dno. Okrągłe brzuszki, widać nakarmione dobrze, ale mimo wszystko żwawo pływają. Jeśli ktoś by chciał próbować odkarmić takie małe rybki samym suchym pokarmem, to powiem, że trzeba pilnować, żeby nie przesadzać z wielkością tego pokarmu i solidnie go mielić.
No sam widziałem, jak taki kirysek po prostu złapał za duży płatek, wciągnął go i po chwili z okrągłym brzuszkiem wypłynął do góry. <laughs> To nie w tym przypadku, ten kirysek miał około centymetra już. No trzeba ilość odpowiednio dobierać, wielkość odpowiednio dobierać do ryby, a że są to rybki bardzo malutkie jeszcze, to i ten pokarm w postaci pyłu albo takiej miazgi powinien być. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. I do zobaczenia wkrótce, postaram się nagrać jakiś film, jak takie rysy już będą pływały, jak będą trochę większe. Do zobaczenia.